Dzień dobry kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać taką gwiazdkę. Pokażę Wam, jak zrobić gwiazdkę i jak ją powiększać, bo ten wzór możemy powiększać ile tylko chcemy. O, tutaj już taka przepotężna gwiazdka, a przy okazji też Wam pokażę, jak dokładać drugi kolorek do naszej gwiazdki. I tak, zanim powiem, co nam potrzebne, no to zachęcam do łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczka i do opisu, tam jest link do Buy Coffee i można mi postawić taką wirtualną kawkę. A teraz mówię, co potrzebujemy. No standardowo włóczkę. I ja tutaj Wam pokażę, jak zrobić na takiej najzwyklejszej włóczce. Tutaj akurat jaki materiał macie, to jest już zależne od Was, bo jak widzicie, można praktycznie z każdego rodzaju włóczki wykonać tą gwiazdkę. Tu jest taka ozdobna włóczka. Tutaj mam Yarnart Jeans, a tu w sumie nawet nie wiem, co to za włóczka. Miałam jakąś końcówkę i chciałam przetestować wzór. Także włóczkę potrzebujemy, szydełko, igłę, nożyczki i to jest zupełnie wszystko, co jest nam potrzebne. Także kochani, zaczynamy od razu szydełkowanie. Naszą pracę zaczynamy od magicznego kółeczka. Jak jeszcze nie potraficie robić kółeczka, to tutaj powinien Wam wyskoczyć link właśnie do Magic Ringa. I tutaj krok po kroku, powolutku pokazuję, jak to kółeczko zrobić. I tak, jak będziemy mieli magiczne kółko, robimy trzy oczka łańcuszka i to jest nasz pierwszy słupek. Następnie na kółku robimy słupek, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, znowu dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki, dwa oczka, znowu dwa słupki, Dwa oczka łańcuszka i ostatnie dwa słupki, bo mamy sześć takich par słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i szósty raz dwa słupki. Raz i dwa. Teraz zaciskamy nasze kółeczko. Robimy jeszcze dwa słupki i wbijamy się tutaj w górne oczko tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka. I robimy oczko ścisłe, czyli przeciągamy włóczkę i tą przeciągniętą włóczkę przeciągamy przez pętelkę na szydełku. I mamy w ten sposób gotowe pierwsze okrążenie. Drugie zaczynamy od trzech oczek łańcuszka. To jest nasz pierwszy słupek plus jeszcze jedno oczko. Teraz przechodzimy tu na łańcuszek i robimy słupek, dwa oczka łańcuszka i słupek. Teraz oczko łańcuszka i znowu przechodzimy na kolejny łańcuszek, gdzie robimy słupek, dwa oczka i słupek, oczko łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łańcuszek i tutaj również robimy słupek, dwa oczka i słupek, oczko łańcuszka na łańcuszku, kolejnym słupek, dwa oczka i słupek, oczko łańcuszka na łańcuszku, słupek, dwa oczka i słupek, oczko łańcuszka i przechodzimy na ostatni łańcuszek, gdzie robimy słupek jeden i dwa oczka łańcuszka. I wbijamy się raz, dwa, trzy w trzecie oczko tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka. I robimy oczko, oj, oczko ścisłe i mamy kolejne okrążenie gotowe. Następne okrążenie zaczynamy od trzech oczek łańcuszka. To jest nasz pierwszy słupek. I teraz tu, gdzie mieliśmy to jedno oczko łańcuszka pomiędzy słupkami, robimy półsłupek. Przechodzimy na dwa oczka tutaj i tu robimy dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki.
Pół słupek na tu oczku. Na łańcuszku dwa słupki, dwa oczka, dwa słupki, pół słupek na oczku, na łańcuszku dwa słupki, dwa oczka, dwa słupki, pół słupek na łańcuszku, na tym oczku łańcuszka. I znowu na łańcuszku dwa słupki, dwa oczka, dwa słupki, oczko, na oczku, przepraszam, półsłupek. Tutaj na dwóch oczkach dwa słupki, dwa oczka, dwa słupki, na oczku półsłupek. I tutaj dochodzimy do ostatniego łańcuszka, gdzie robimy dwa słupki, dwa oczka i jeden słupek. Teraz tylko wbijamy się tutaj raz, dwa, trzy w trzecie oczko tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka i robimy oczko ścisłe. I tak się prezentuje kolejne okrążenie. Teraz przejdziemy sobie oczkiem ścisłym tutaj nad półsłupek. Tu mamy półsłupek i tutaj robimy oczko ścisłe. I teraz możemy zacząć kolejne okrążenie. Robimy najpierw oczko łańcuszka, następnie nad półsłupkiem robimy półsłupek, omijamy najbliższy słupek półsłupka, czyli tutaj jak mamy półsłupek, to tutaj najbliższy słupek zostanie pominięty. Wbijamy się nad kolejnym słupkiem i robimy słupek. Na łańcuszku robimy trzy słupki, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki.
Teraz robimy słupek nad słupkiem. I jak się przyjrzymy, to tutaj mamy półsłupek i najbliższy słupek półsłupka pomijamy i z jednej, i z drugiej strony, czy tu, czy dalej. Będziemy pomijać zawsze najbliższe słupki od półsłupka, czyli pomijamy, nad półsłupkiem robimy półsłupek, pomijamy tutaj, omijamy najbliższy słupek, nad następnym robimy słupek. Teraz trzy, trzy słupki na łańcuszku, trzy oczka łańcuszka i znowu trzy słupki na tym samym łańcuszku. Tu słupek nad słupkiem i tu znowu mamy półsłupek, a najbliższy słupek półsłupka pomijamy. Półsłupek nad słupkiem, pomijamy słupek, słupek nad słupkiem. Na łańcuszku trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki, słupek nad słupkiem i znowu pomijamy słupek. Nad półsłupkiem półsłupek, pomijamy tutaj słupek, słupek nad słupkiem. Na łańcuszku trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki, słupek nad słupkiem, pomijamy jeden słupek, półsłupek nad słupki, nad półsłupkiem, przepraszam, pomijamy słupek, nad kolejnym robimy słupek.
Trzy słupki na łańcuszku. Raz, dwa i trzy. Trzy oczka łańcuszka. Trzy słupki na łańcuszku. Na tym samym. Raz, dwa, trzy. Słupek nad słupkiem. Pomijamy słupek, półsłupek nad półsłupkiem. Pomijamy słupek, słupek nad słupkiem kolejnym. Tu mieliśmy półsłupek, tu ominięty słupek, tu ominięty słupek. Trzy słupki na łańcuszku, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki na łańcuszku. I na sam koniec robimy oczko ścisłe w pierwszym półsłupku, który tutaj zrobiliśmy na początku. Oczko ścisłe i kolejne okrążenie mamy gotowe. Już teraz zaczyna ta gwiazdka wyglądać rzeczywiście jak gwiazdka. Kolejne okrążenie zaczynamy od oczka łańcuszka i tak będziemy w sumie zaczynać każde jedno okrążenie już teraz. Oczko łańcuszka i półsłupek nad półsłupkiem. I tutaj jest zasada taka sama jak przy poprzednim okrążeniu, czyli pomijamy najbliższe półsłupkowi słupki, czyli jak tu mieliśmy półsłupek, to ten i ten po drugiej stronie słupek zostawiamy w spokoju, jakby ich nie było, i wbijamy się dopiero nad kolejny. I tak robimy słupek nad słupkiem. Pamiętamy, że pominęliśmy tutaj najbliższy półsłupka słupek. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, trzy słupki na łańcuszku. Raz i dwa i trzy. Trzy oczka łańcuszka, trzy słupki na łańcuszku. Raz, oj, dwa i trzy. Teraz słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. Robimy Słupki nad prawie każdym słupkiem, bo pamiętamy, że tutaj najbardziej bliskie półsłupkowi słupki zostawiamy w spokoju. Więc omijamy, pomijamy ten słupek i robimy półsłupek nad słupkiem. Znowu pomijamy kolejny słupek, bo jest sąsiadujący z półsłupkiem, a nad kolejnym robimy słupek, nad następnym słupek, nad kolejnym słupek. Potem na łańcuszku trzy słupki, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I teraz znowu nad słupkiem słupek. O, rozpędziłam się, a nie mówiłam. Nad słupkiem słupek, nad słupkiem słupek, nad słupkiem słupek. Tu mamy kolejny słupek sąsiadujący z półsłupkiem, więc go zostawiamy i robimy półsłupek nad półsłupkiem. I tak, kochani, przerabiamy dookoła. Ja wezmę teraz inną gwiazdkę i pokażę Wam, jak dołączyć kolor i dalej jak ta zasada właśnie yy, wygląda w innych okrążeniach. Zaczynamy sobie, pamiętamy, nad półsłupkiem i drugi kolor też sobie dołączymy nad półsłupkiem. Poczekajcie, wezmę sobie tylko inne szydełko. I tak, kochani, zaczynamy nad półsłupkiem. Bierzemy sobie drugi kolor, składamy o w taki sposób, żebyśmy mieli dwa końce. I tak, wbijamy się nad półsłupkiem, przeciągamy włóczkę, tak żeby powstała nam taka prowizoryczna pętelka. I teraz przez tą pętelkę przeciągamy dwie nitki do momentu, aż nam ta jedna wyjdzie. I teraz zaciągamy sobie tą dłuższą nitkę i możemy pracować. Po dołączeniu kolorku robimy oczko łańcuszka i półsłupek nad półsłupkiem. I spójrzcie, tutaj taka sama zasada jak pokazywałam Wam przy poprzednich okrążeniach, czyli najbliższy od półsłupka słupek po jednej i po drugiej stronie zostaje pominięty. Następnie nad każdym Innym słupkiem robimy po słupku, czyli pomijamy. I tak słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. O, tu widzę, że coś się pogmatwało. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, czyli na każdym słupku oprócz tego najbliżej oczka, przepraszam, oprócz półsłupka robimy słupek. Trzy słupki, trzy słupki na łańcuszku. Raz, dwa, trzy. Trzy oczka łańcuszka, trzy słupki na tym samym łańcuszku. Raz, dwa i trzy. I teraz znowu nad każdym oprócz tego najbliżej półsłupka słupku robimy słupek, czyli słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. I tu nawet już nie liczymy tych słupków, tylko po prostu je robimy aż do momentu właśnie tego najbliżej półsłupka. Więc omijamy ten słupek i wbijamy się nad półsłupkiem, robiąc półsłupek. O, mam nadzieję, że dobrze to tłumaczę, ale jakby były jakieś pytania, proszę śmiało piszcie w komentarzach. Postaram się jakieś nieścisłości, nieścisłości, jeżeli są, wyjaśnić. I tak, mamy półsłupek nad półsłupkiem i dalej omijamy słupek i nad kolejnym robimy słupek, dalej słupek, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek, oj, słupek nad słupkiem, trzy słupki na łańcuszku, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki na tym samym łańcuszku. I znowu robimy słupki do momentu tutaj najbliższego słupka, czyli słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. I znowu mam tutaj słupek, który pomijam i nad półsłupkiem robię półsłupek.
I znowu pomijamy najbliższy tutaj, najbliższy słupek i nad kolejnym robimy słupek i tak dalej, i tak dalej. Kolejne okrążenie jakbyśmy chcieli robić, no to znowu zaczynamy na oczku, przepraszam, na półsłupku, omijamy słupek pierwszy, następnie nad każdym jednym robimy po słupku i tu na rogach pamiętamy, że robimy trzy słupki, trzy oczka i trzy słupki. I to by, kochani, było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że wszystko dobrze wyjaśniłam. Jeżeli, tak jak mówiłam, będą jakieś nieści- <coughs> nieścisłości, proszę piszcie. A ja Wam za dzisiaj już bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego, kochani, i powodzenia.